Dzień dobry Państwu, Monika Richardson z Tomkiem Słodkim.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o wizerunkowej rewolucji.
Tak, startuje Wizerunkowa rewolucja. W czerwcu buduję kolejne studio i tym razem to studio będzie bardzo ciekawe, bo chcę wynająć, mam nadzieję, że uda mi się takie piękne pomieszczenie, jak ty masz szkołę, w którym będą 3 pokoje i w każdym z pokoi
Obie formy są poprawne.
zbuduję osobne studia. Jedno będzie radiowe, takie jak to, gdzie będą mikrofony do nagrań podcastowych, drugie to będzie telewizyjne, gdzie na kanapach albo sofach będzie się siedziało i rozmawiało na przykład ze swoimi klientami.
Super.
I trzecie to będzie reżyserka, gdzie będzie można nagrać bardzo piękne rolki. A jeszcze będzie Greenbox, na którym będzie można nagrać swoje szkolenie, które później będzie można włączyć do sprzedaży.
Chcesz powiedzieć, że taki biznes jak na przykład Richardson School no, musi się promować również w mediach społecznościowych, ale że nie każdy, kto otwiera biznes, wie, jak to robić. W związku z tym jest na rynku, zgodzisz się, bardzo dużo bardzo niedobrego materiału promocyjnego, takiego tak naprawdę antypromocyjnego materiału i Twoim zadaniem, jak rozumiem, w rewolucji wizerunkowej jest to, żeby to zmienić, żeby ludzie publikowali materiały o wysokiej jakości.
Tak, bardzo mi na tym zależy, dlatego że za jakością prezentacji idą jakościowi klienci, a przecież na tym nam najbardziej zależy. Zależy mi też na tym, żeby ludzie nauczyli się prezentować przed kamerą, bo bardzo dużo osób, które przychodzą do moich studiów, mają problem z tym, żeby przełamać ten strach. Zresztą sama uczysz też wystąpień publicznych i wiesz, z czym się borykają. I chciałbym przez kilka miesięcy przygotowywać te osoby do wejścia do studia i później te osoby przyjeżdżają na jeden dzień i przez 5 godzin, bardzo dynamiczne 5 godzin, nagrywają bardzo dużo różnych materiałów właśnie w tych różnych dekoracjach, które przygotujemy.
I ja rozumiem, że będzie i o dźwięku, i o świetle, i o kadrowaniu, i o tym, jak powinno się zaprezentować, żeby to miało ręce i nogi, to ja bardzo chętnie na takie szkolenie do Ciebie przyjdę.
Zapraszam, chociaż to raczej ja się chyba od ciebie będę uczył tego, jak na przykład prezentować się przed kamerą.
O nie! <laughs> O nie! Przyznaj, że mogłoby być lepiej z promocją Richardson School. Mogłabym robić to może bardziej starannie trochę, a może trochę zainwestować, tak jak Ty byś pewnie polecił. W dźwięk, w światło, no może nie mniej w prezentację, ale w te kwestie techniczne, których nie znam tak naprawdę.
No i one nie są drogie, bo na przykład bardzo fajna lampka do nagrań kosztuje 360 zł, którą możemy oświetlić naszą twarz. Kolorowa lampa, która leży na przykład tutaj na stole, kosztuje 300 zł i kiedy skompletujemy sobie ten sprzęt i będziemy wiedzieli, jak go z czym podłączyć, no to możemy rozpocząć niesamowitą przygodę z bardzo dobrej jakości treściami.
I ogromna będzie różnica, prawda? My sobie nie zdajemy sprawy, nam się wydaje, ojej, no to poświecę sobie czymś w twarz. Nie, to jest zupełnie inaczej odbierane. Ludzie naprawdę zupełnie inaczej czytają to, co chcemy powiedzieć, zupełnie inaczej słuchają, jeśli ten dźwięk jest czysty.
Naprawdę, sama biję się w piersi, nie myślę o tym na co dzień, a powinnam.
Tak, to warto na to zwrócić uwagę. Ta wizerunkowa rewolucja będzie przygotowywała do nagrywania samodzielnego, ale przede wszystkim też do tego, żeby wejść do studia i te 5 godzin bardzo optymalnie wykorzystać, bo jeśli się naprawdę dobrze przygotujemy, zgodnie z naszymi wskazówkami, z formularzami gotowymi, które będą do wypełnienia na każdą minutę w zasadzie nagrania, to osoba przyjdzie do studia i po prostu przez te 5 godzin nagra sobie materiałów na pół roku wrzucania do internetu regularnie co tydzień. To będzie bardzo dużo treści, a jeśli się to jeszcze dobrze strategicznie zaplanuje, to wtedy jedna treść uzupełnia kolejną, kolejną, kolejną. A wiadomo, że jeśli chcemy budować naszą markę, to ktoś musi się z nią spotkać od 7 do 14 razy, żeby w ogóle w głowie zacząć kojarzyć, że my zajmujemy się akurat tym.
No jasne, dobrze, to ja już nie mogę się doczekać. Przypomnijmy, kiedy startuje rewolucja wizerunkowa.
Zapisujemy już teraz. 50 osób weźmie udział w tej wizerunkowej rewolucji i w czerwcu, lipcu, sierpniu i wrześniu w nowym studiu odbędą się nagrania. Pracować intensywnie będziemy w zasadzie od pierwszych dni, a od kwietnia pojawią się spotkania na żywo, gdzie będzie można też zadać pytania oraz lekcje online'owe. I chciałbym jeszcze dodać, bo właśnie wpadłem na ten pomysł dzisiaj rano i Monika się zgodziła, <laughs> że w ramach tej wizerunkowej rewolucji, nie wiem jeszcze w jaki sposób, ale ogłosimy taki konkurs, że wśród tych 50 osób, które przyjdą opowiadać o swoich biznesach i nagrywać te materiały, wybierzemy jedną, to myślę, że internauci wybiorą, tak chyba będzie najlepiej, z którymi Monika Richardson przeprowadzi wywiad, więc będzie to profesjonalny, telewizyjny, taki no, bardzo dobrej jakości wywiad zrealizowany właśnie w naszych studiach.
Tak, tak będzie, potwierdzam <laughs> uroczyście i naprawdę nie mogę się doczekać. Wizerunkowa rewolucja Tomka Słodkiego już od czerwca, ale już można się zapisywać, proszę Państwa, proszę nie czekać.
Bardzo dziękuję i zapraszam serdecznie.